Witam Państwa w programie Gość Życia. Teresa Urbanowska zaprasza. Dziś naszym gościem, moim i Państwa, jest Pan Mieczysław Maciążek, przewodniczący Komitetu Organizacyjnego Wołomińskiego Balu Dobroczynnego. Witam Pana, witam Państwa ponownie.
Dzień dobry.
Panie Mieczysławie, Wołomiński Bal Dobroczynny, dwadzieścia cztery lata, jak Pan wspomniał przed naszą rozmową przed kamerą, po wojnie, dwudziesty czwarty bal. Na co przeznaczacie swoją pomoc w tym roku? Co ciekawego się wydarzy?
W tym roku, ponieważ mamy zawsze stałe programy takie, które chcemy wspomagać i jak również tych, z którymi współpracujemy.
Mhm.
Na pewno nie zapomnijmy o hospicjum, bo to jest nasza instytucja, którą stale wspomagamy.
Mhm. Mhm. Czyli od kilku, od kilku lat za każdym razem jakaś tam część waszej...
Hospicjum było kiedyś wyposażone, cała pra-, prasowalnia i pralnia hospicjum była kupiona z balu dobroczynnego.
Mhm. Mhm.
Wyposażaliśmy meble, przekazywaliśmy łóżka i inny sprzęt do hospicjum.
Mhm. Mhm.
W ostatnim roku kupiliśmy z balu dobroczynnego naczynia dla hospicjum, które są używane przez chorych. I myślę, że w zależności od efektu, jaki przyniesie bal, na pewno też podobną sumę też tak.
Mhm. Czyli jednym, jednym z waszych celów jest hospicjum.
A drugie, chcemy wspomagać takie projekty edukacyjne bardziej, tak jak wyposażyliśmy tutaj w Domu Kultury pracownię razem z tym moim klubem Rotary, pracownię do nauki języków intensywną, ale również chcemy bardzo rozwinąć i wrócić do nauczania astronomii, na przykład przez wykorzystanie lepsze teleskopu, którym dysponujemy, wspaniałego i który chcemy.
Mhm. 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 No ten teleskop coś nie może jakoś takiego swojego znaleźć y,
Wydaje nam się, że teraz znaleźliśmy grupę.
miejsca.
Wszystko zależy od aktywnych ludzi, którzy chcą poświęcić swoją wiedzę i czas.
Mhm. Rzecz wydawałoby się ciekawa, ale nie może jakoś w tym naszym środowisku zaskoczyć, prawda?
Myślę, że znajdziemy grupę fanatyków astronomii, ale pójdziemy szerzej na cały powiat wołomiński, bo są zainteresowane osoby z Marek, żeby tu przyjeżdżać, robić sesje, a poza tym technika poszła do przodu i będziemy mieli możliwość chyba również udostępniać obraz z tego teleskopu w internecie.
Mhm. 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 Y, czyli, czyli tak jakby tegoroczny bal ma dwa cele, tak?
To wymaga pewnych jeszcze nakładów finansowych.
Cel y, pierwszy, stały wasz, czyli pomoc y, hospicjum wołomińskiemu i drugi w zasadzie też stały, edukacyjny, prawda?
Znaczy, w zeszłym roku również wspomagamy, bo współdziałamy z Rotary, będziemy uczestniczyli w takim programie Stop Cancer, który się nazywa Zatrzymaj Raka.
Mhm. Mhm.
Chcemy po prostu Przyczynić się do lepszego, wcześniejszego rozpoznawania raka
I w jaki sposób chcecie to zrobić?
przez to, że wyślemy patologów, czyli lekarzy, którzy zajmują się rozpoznawaniem próbek, wysłać do najlepszych ośrodków na świecie, aby mogli dać stypendium,
Mhm. Czyli chcecie, chcecie lekarzy naszych delegować, żeby się nauczyli, tak?
dać, ufundować im stypendia, które umożliwią im pobranie nauki w najlepszych światowych ośrodkach, bo jeżeli oni rocznie rozpoznając tysiąc próbek, rozpoznają dwadzieścia czy pięćdziesiąt lepiej wcześniej, to potem poziom leczenia, koszt tego leczenia, komfort życia pacjenta jest zupełnie inny i w takie działania też będziemy się włączali.
Mhm. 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 Wspomniał Pan o Rotary. Z tego, co ja pamiętam, na kilku Waszych balach byłam, o większości z nich z Wami rozmawiałam. Rotary uczestniczy w sposób taki dosyć namacalny w tych Waszych działaniach. Już nieraz tłumaczyliśmy, na czym ta Wasza współpraca polega, jakby Pan jednak chciał jeszcze raz przypomnieć.
Polega to współpraca nasza. Przypominam, jak robiliśmy, jak kupowaliśmy karetkę, która do tej pory jeździ, oznakowana logiem Klubu Biznesu i Rotary, że w odwrotnie niż inne organizacje, my pieniądze, które zbierzemy, pomnażamy.
Mhm, mhm. Mhm.
Jeżeli Wołomiński Klub Biznesu zbierze dziesięć tysięcy, to Klub Rotary dołoży do tego dziesięć tysięcy, ale klubów Rotary na świecie jest kilkadziesiąt tysięcy.
Mhm.
Mamy zaprzyjaźnione inne kluby, one też nam dołożą, a Fundacja Rotary działająca w Evanston podwoi to, co zebraliśmy. Na karetkę z klubu biznesu przeznaczyliśmy piętnaście tysięcy złotych, a dzięki te, a kosztowała sto pięćdziesiąt trzy.
Mhm. A kosztowała? Czyli w sumie dziesięć razy tyle, tak?
dziesięć razy więcej, ale przeciętnie zawsze robimy tak, że mnożymy zebrane pieniądze razy cztery.
Mhm.
I to jest efekt działania właśnie fundacji, do której milion osób wpłaca po sto dolarów rocznie. Niewielka suma.
Bal odbędzie się dwudziestego piątego stycznia, jak zwykle w hotelu u Pietrzaków, tak?
piątego stycznia. No mamy ciągle nadzieję, że powstanie jakiś duży, dobry hotel w Wołominie, w centrum naszego powiatu, który będzie w stanie zapewnić odpowiedni poziom nie tylko sali, ale również obsługi, również tego, żeby goście nasi mogli zamieszkać w odpowiednich warunkach.
Mhm.
No chcemy, tak jak pierwszy bal wyznaczał pewne trendy dla balów, które się potem odbywały, chcemy kontynuować tę tradycję, że my wyznaczamy trendy i standardy, jak się powinny bal.
Mhm. Wołomiński Bal Biznesu odbywa się w Zielonce.
Bo jest to miejsce powiatu wołomińskiego, a Wołomin niestety nie ma odpowiedniego lokalu.
Mhm.
Nie możemy robić balu w Domu Kultury, gdzie nie ma zaplecza do kuchennego i cateringowego i nie możemy wyjeżdżać gdzieś daleko poza nasz powiat.
Mhm. Mhm.
Poza tym, no, jeżeli...
Może nie to, że nie możecie, myślę, że nie chcecie.
Nie, myślę, że tu jest też apel, że władze powinny ukierunkować się na to, żeby był plan zagospodarowania i przedsiębiorcy, którzy chcą zainwestować w tego rodzaju obiekty, żeby mogli to zrobić, a o ile wiem, to w naszym powiecie tylko jedna gmina ma plan zagospodarowania przestrzennego, a wszystkie inne tak działają na zasadzie ad hoc.
Mhm. Zostawmy może dziś gminy i na ten temat umówimy się na odrębne spotkanie, a skupmy się na tym, co robicie Państwo jako przedsiębiorcy. Wołomiński Klub Biznesu y, powołał, powstało obok Związek Pracodawców Powiatu Wołomińskiego.
Tak, jako klub...
Jest Pan członkiem zarządu tego związku. Czym się zajmujecie? Skąd pomysł, żeby taką nową organizację powołać? Sam klub nie wystarczył?
Nie, dlatego że klub, Związek Pracodawców jest, ma lepsze umocowanie we współdziałaniu z innymi organizacjami pracodawców, takimi jak Business Center Club, jak właśnie Związek Pracodawców, a Stowarzyszenie Wołomiński Klub Biznesu jest, działa na zasadzie stowarzyszenia, czyli zrzesza osoby prywatne.
Mhm.
Związek Pracodawców zrzesza podmioty gospodarcze.
Mhm. Kto stoi na czele? Jak wygląda zarząd? Skąd? Kto, kto tworzy ten klub, ten Związek Pracodawców?
No, w tej, w tej chwili, ale rozszerzamy go bardzo, ale w tej chwili jeszcze właściwie tożsame są zarządy Związku Pracodawców i Związku i Wołomińskiego Klubu Biznesu, ale podczas następnych wyborów, które się odbędą na wiosnę dwa tysiące dwudziestego, będzie to rozdzielone i będą dwa odrębne zarządy.
Mhm.
Liczymy zresztą, że wielu przedsiębiorców, bo dołączy do nas, bo my jak zaczynaliśmy Klub Biznesu w dziewięćdziesiątym trzecim roku, byliśmy dużo mniejszymi przedsiębiorcami niż setki tych małych i średnich przedsiębiorstw, które w tej chwili na terenie naszego powiatu działają.
Mhm. Nie wszyscy, nawet przedsiębiorcy, wydawać by się mogło, mm, młodzi, zdają sobie sprawę z tego, że takie organizacje w wielu sytuacjach mogą pomóc, prawda?
Przykładem mogą być dwa działania, które bez reprezentacji przedsiębiorców być może nie udałyby się, bo pamiętajmy, jak budowano obwodnicę S osiem, to był pewien moment, że rezygnowano z węzła Wołomin, żeby on nie powstał.
Mhm.
Dopiero kiedy wspólnie o to wystąpiły władze miasta i władze naszego stowarzyszenia, związku, no, reprezentatywnego dla przedsiębiorców Wołomińskiego Klubu Biznesu.
No pamiętam, że nawet wtedy chyba udało się klubowi biznesu z, y,
No prze...
cechem rzemiosł różnych wspólną działalność wreszcie jakąś przeprowadzić, prawda?
Tak, wspólną działalność, tak. I podobne działania podejmujemy też reprezentując Klub Biznesu, na przykład wobec przedsiębiorstw energetycznych, żeby zapewnić odpowiednią ilość energii na teren powiatu wołomińskiego. My wiemy, że miasto Wołomin i w ogóle powiat wołomiński ma za mało energii w stosunku do potrzeb. Gdyby się pojawił duży przedsiębiorca, a zresztą pojawią się takie rzeczy typu y, samochody elektryczne. Ładowanie samochodu elektrycznego to jest duże zapotrzebowanie mocy.
Mhm.
To trzeba pięćdziesiąt kilowatów mocy, czasami wystarczające do zapewnienia dużemu blokowi.
No takie, tak, tak. Mhm. O tym, o tym przydziale mocy na dany rejon też wiele razy rozmawialiśmy i myślę, że to jest temat rzeka i, i, i tak jakby...
Ale y, reprezentacja takiego środowiska jak przedsiębiorcy do, we współdziałaniu z samorządem jest konieczna, żeby przekonać tych, którzy decydują, gdzie zostaną skierowane odpowiednie moce.
Mhm.
My już wiemy, że w każdym razie, że ze wschodu na pewno będą, już, już jest lepsza perspektywa niż była pięć lat temu i tego nikt nie zauważał, ale jednak to było działanie klubu.
Ja jeszcze na chwilkę wrócę do tego balu, bo, bo zapomniałam zapytać Pana o tym. Ja wiem, że macie swoje towarzystwo, które na ten bal przychodzi, ale gdyby ktoś nowy chciał jeszcze, to czy są, jest jakaś możliwość dołączenia do, do tej grupy?
Już, już w najbliższych dniach, to znaczy na stronie i w profilu facebookowym Klubu Biznesu będą plakaty zgłaszające się. My nikomu nie... Bal wołomiński jest otwarty.
Mhm. Mhm.
A, i często zgłaszają się przedsiębiorcy lub ktoś, kto wykupuje stolik. Te bale nie są wielkie, tam bywa sto do stu pięćdziesięciu osób, jakby było, to by było bardzo dużo.
Mhm. No troszeczkę, troszeczkę ogranicza Was powierzchnia, powierzchnia sali, tak?
Ale no sto dwadzieścia, sto czterdzieści osób. Im więcej mamy osób, to koszty orkiestry, koszty cateringu roz, rozkładają, to więcej zostaje, zawsze fantastyczne mamy.
Mhm. Rozkładają się, więcej zostaje, tak? Mhm.
Mamy doskonały pomysł, jeszcze nie ujawniamy na rzeczy, które będziemy aukcjonować.
Mhm.
Może bardziej yy, takie niespotykane dzieła sztuki, jakich do tej pory nie mieliśmy, ale chcę przypomnieć, że na balach dobroczynnych dwa lata temu z małym zainteresowaniem sprzedawaliśmy grafiki Edwarda Dwurnika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dzisiaj się wszyscy pytają, a skąd macie grafiki Dwurnika w domach? No bo aukcjonowaliśmy na balu. A na pierwszym balu dobroczynnym mieliśmy grafikę Picassa.
Mhm. Mhm.
Ten, kto ją kiedyś kupił dwadzieścia parę lat temu, ma dzisiaj autentycznie cenne dzieło sztuki u siebie w domu, czy jak sprzedawaliśmy graf- obrazy, szkice do ołtarzy mariackich Mehoffera.
Ma dzisiaj niezły majątek, tak? Mhm.
Dzisiaj do tych cen, które zostały na balu yy, dane za te dzieła, wystarczy dodać zero i też nie wiadomo.
Mhm. Może niektórzy sobie nie do końca zdają sprawę z tego, co na balu nabyli, tak?
Tak, i może nie zdają sobie sprawy, że kupując rysunek za trzy tysiące, dzisiaj jest on wart czterdzieści.
Mhm. Yy, Myślę, że nieraz jeszcze wrócimy do Związku Pracodawców Powiatu Wołomińskiego, bo jesteście na początku prawie swojej drogi, chociaż już od kilku miesięcy funkcjonujecie.
No, nie możemy powiedzieć, że jesteśmy na początku drogi. Po prostu to jest tylko przekształcenie formy działalności tych aktywnych przedsiębiorców dostosowane do zmian, do dzisiejszych czasów, do zmian prawnych i tego, co od nas jest oczekiwane.
<laughs> Mhm. Dzisiejszych czasów. Mhm.
No, większego, większej formalności, że tak powiem.
Mhm.
Nie możemy działać na, tak jak klub powstawał, było to na zasadzie powiedzmy mniej formalnej niż jest to dzisiaj.
Przewodniczenie Komitetowi Balu, udział w Związku Pracodawców, w Klubie Biznesu to nie jedyna Pana działalność. Wiem, że działa Pan też w Towarzystwie Sportowym Dębina.
A to jest takie małe stowarzyszenie, które powstało kilkanaście lat temu wśród sympatyków siatkówki na terenie wsi Ostrówek, ale propagując sport i aktywne formy sportu, jeszcze mimo swojego wieku w dalszym ciągu grywam co tydzień w tę siatkówkę.
Mhm. Mhm. Gra Pan w siatkówkę? Mhm.
Staram się nie być statystą na boisku, ale ten Towarzystwo Dębina jest jeszcze okazją do spotkania się i podjęcia pewnych inicjatyw.
I co robi ten klub? Na terenie własnej miejscowości.
Na terenie własnej miejscowości. To jest taka bardzo, bardzo fajna lokalna miejscowość, bo na przykład teraz, tydzień temu, a wczoraj odpaliliśmy choinkę, którą już tradycyjnie od chyba dziesięciu lat umieszczamy w parku w centrum Ostrówka.
Mhm.
Choinka ma dwanaście metrów wysokości.
Mhm. Okazała.
Zbudowaliśmy tam specjalny uchwyt, który utrzymuje taką choinkę. Tam jest kilka metrów sześciennych i uchwyt jest profesjonalnie zrobiony.
I nie, uda, nie, uda, nie udało się wandalom zniszczyć tego uchwytu.
Nie ma takiej możliwości. Ta nasza choinka, żaden wiatr jej nie przewróci.
Mhm.
Pięknie jest oświetlona, podłączona do yy, wyłącznika zmierzchowego oświetlenia parku.
Z jakich środków robicie taką choinkę?
Tę choinkę kiedyś zrzucaliśmy, zrzucaliśmy się kiedyś w kilkunastu po, nie wiem, trzydzieści złotych, żeby kupić choinkę i ją postawić.
Gmina wam daje? Mhm.
Od czterech, pięciu lat Najwyższym honorem w naszej miejscowości jest to, że z mojej działki choinka będzie stała i ozdabiała naszą miejscowość, bo to już jest honor.
Mhm. To ile osób w tym roku na tą choinkę się zebrało?
My zapraszamy, no nie, nie, praktycznie przyjechaliśmy w kilkunastu. Jeden ma samochód ciężarowy, jeden ma drabinę, jeden ma umiejętności, że jest elektrykiem i w ten sposób każdy, zawsze zrzucamy się po kilkadziesiąt złotych, żeby dokupić więcej światełek i jest.
Mhm. No każdy z nas, każdy z nas robi, stroi choinkę w domu, przed domem.
Ale mamy, a mamy taką, mamy tak, tak, mamy taką inicjatywę, że w pierwszy dzień świąt o dwudziestej, kiedy już te yy, zaś posiedzenia domowe i rodzinne trochę już są, trzeba wyjść na spacer, o dwudziestej ksiądz nasz w parafii zaprasza wszystkich na dwudziestą na wspólne śpiewanie kolęd pod choinką.
Potrzebna jest, czy taka duża na mieście, na, na wsi? Mhm. Trzeba wyjść na spacer.
Kto ma gitarę, przychodzi z gitarą, kto ma harmonię, przychodzi z harmonią.
I dużo mieszkańców przychodzi?
Potrafi przyjść sto pięćdziesiąt, dwieście osób, a miejscowość liczy sobie dwa tysiące mieszkańców, więc dziesięć procent mieszkańców to jest dużo.
Mhm. Mhm. Czyli choinka jest takim elementem integrującym wasze środowisko.
<laughs> Tak, i to jest bardzo integrujące, ale również inne jakieś inicjatywy, kiedy robione są festyny publiczne, zawsze jesteśmy dopraszani.
Mhm.
Wczoraj podczas takiego festynu ufundowaliśmy dziesięć paczek dla dzieci, które najaktywniej uczestniczyły w pewnych inicjatywach w Domu Kultury.
Mhm.
Tam po prostu grupa kilkunastu ludzi, która się spotyka, zawsze się znajdzie ktoś i nie ma wielkich,
Czyli Towarzystwo Sportowe Dębina zajmuje się nie tylko sportem, tak?
nie tylko sportem, ale również o turystyką. Wyjeżdżamy raz do roku wspólnie. Dzięki temu, że mamy osobowość prawną, jesteśmy zarejestrowanym stowarzyszeniem, możemy się zwracać z różnymi inicjatywami. To nam wiele ułatwia.
Dziś jest taki, dziś jest taka moda na koła gospodyń y, wiejskich. Można powiedzieć, że wy jesteście takim y, trochę kołem gospodarzy wiejskich.
Tak, tak, trochę kołem gospodarzem, ale przy...
<laughs> Bo z tego, co pan mówi, bo jesteście z samymi facetami, tak? Czy są kobiety wśród was?
Nie, nie, oczywiście aktywnie we wszystkich naszych inicjatywach uczestniczą nasze żony czy partnerki, bo mamy również bardzo młodych członków.
Mhm. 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 Ale to wy, wy panowie raczej tam wiedzicie prym.
No, jak trzeba na ramię wziąć choinkę dwunastometrową, to raczej panowie są do tego potrzebni, ale jak trzeba zorganizować wspólny wyjazd czy wigilię wspólną, no to włączają się w to panie.
Mhm. Mhm. Panie Mieczysławie, nie ukrywam, że znamy się od lat. Czasami też coś robiliśmy wspólnie, jakieś działania skierowane do przedsiębiorców, a chyba nawet nie tylko. I takie, każdy z nas ma swoją historię osobistą. Dlaczego panu się jeszcze chce robić coś poza domem, poza własną firmą?
Nie, nie. Ale ja robię po prostu Jak się chce, żeby coś osiągnąć, to trzeba coś robić. Zresztą wzoruję się na paru osobach. Mam bardzo wielu przyjaciół, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie.
Mhm.
Spotykam osoby, które na działalność społeczną przeznaczają dużo więcej czasu niż ja robię. Mam swoje pasje również inne, bo jestem zawodnikiem pierwszej ligi brydża sportowego, która też na to wiele czasu poświęcam.
Mhm.
Na tą moją działalność w Rotary, gdzie spotykam się z ludźmi praktycznie z całego świata. Wczoraj, w sobotę, mieliśmy gości z Włoch, z Berlina. We wtorek jestem na uroczystości rotariańskiej w Berlinie. Jeżdżę po całym świecie, spotykam się.
Dziś wiele osób z dużo młodszego pokolenia niż nasze y, popada w depresję. Tak próbuję od Pana wydobyć też tą informację, czy działalność społeczna może być lekiem na depresję?
No depresja to jest wtedy, jeżeli nie wiem, co mam zrobić.
Mhm.
A jak się człowiek zaangażuje w działalność społeczną, to zawsze mam za dużo do robienia.
Mhm. Czyli nie mam czasu myśleć, czy posiwiałem, czy jestem za gruby, czy mam skośne oczy.
<laughs> Nie mam czasu myśleć o tym. A poza tym, jak się działa społecznie, zawsze to jest, co ja wszystkim tłumaczę, dlaczego nie poszedłem w działalność polityczną, bo działalność społeczna zapewnia mi, że mam przyjaciół.
Mhm. Mhm.
Gdybym był politykiem, miałbym wrogów.
Mhm. No wie Pan, dzisiaj nawet działalność społeczna potrafi tych wrogów wygenerować, więc taka byłabym tu ostrożna z tym określeniem.
I na pewno, a w działalność... Ja na ogół wydaje mi się, że spotykam przyjaciół i więcej zdecydowanie mam ich i nie tylko w Polsce.
Mhm.
Wydaje mi się, że również buduję obraz takiej nowoczesnej i rozwijającej się Polski wśród tych moich przyjaciół w Mediolanie, w Sztokholmie, w Berlinie. Tam się spotykam naprawdę.
A często spotyka się Pan z takim pytaniem, Mietek, co Ty z tego masz?
No, spotykam się. Mówią mi ludzie, że mógłbym więcej w biznesie osiągnąć, więcej zarobić i wtedy co mógłbym zrobić?
Zarobić, prawda?
Mógłbym, czy przez to, jeżeli satysfakcję mi daje to, że mam przyjaciół, a Leszek Kołakowski w tych e, swoich dziesięciu tezach, które powiedział, co jest trzeba mieć, żeby być szczęśliwym w życiu.
Mhm.
Pierwsze dwie rzeczy, pierwszą rzeczą było nie za wiele od życia wymagać i oczekiwać, a drugą rzeczą jest mieć przyjaciół. I myślę, że to jest.
Są przedsiębiorcy, którzy doszli do wielkich pieniędzy, ale nie angażują się w działalność społeczną.
Ja <laughs> słów zabrakło.
Słów zabrakło, tak?
Są tacy przedsiębiorcy.
Wcale nie jest ich mało.
Zachęcajmy ich do tego, żeby się włączali w działalność społeczną, bo ja y, taką kiedyś ukułem tezę, że trzeba się dzielić tym, co się ma, a nie tym, co człowiekowi zbywa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo y, zawsze ma człowiek tyle, żeby móc się podzielić. To już i w Ewangelii Chrystus tak mówił, chociaż ja może nie tylko takimi wzorcami się kieruję, ale zawsze można się... Dzielmy się tym, co mamy. Jak nie mamy pieniędzy, dzielmy się naszym czasem.
Mhm. Sercem, uwagą.
Zawsze mamy sercem, uwagą, wiedzą.
Mhm.
Czymś zawsze można się podzielić.
I może tym optymistycznym akcentem, z takim przekazem świątecznym, podziel się tym, co posiadasz. Zakończymy dzisiejszą rozmowę. Ja Państwu przypomnę, że naszym gościem był dziś pan Mieczysław Maciążek, przedsiębiorca, ale człowiek, który wiele swojego czasu poświęca również na działalność społeczną, na działalność charytatywną.
<laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję.